Przepustnica 2.0 HDI Fiat Scudo. Często te przepustnice wyrabiają się mechanicznie na klapie. Można do nich dokupić zestaw naprawczy. Wymienia się tutaj ten trzpień, o który jest zahaczony gruszka podciśnienia. Czasami też może być uszkodzona gruszka podciśnienia. W tym wypadku jest sprawna. Trzyma ciśnienie. Mechanicznie ta przepustnica też również jest sprawna, nie jest wyrobiona. Klapa jest sztywno, nie lata. W tym miejscu jest czujnik, sensor położenia przepustnicy, klapy na trzy piny. Czasami również ten czujnik może się uszkodzić i nie pokazywać dobrego odczytu położenia klapy. Wtedy mogą być błędy. Czujnik możemy odczepić. Jest tutaj na 4 klipsy ze trzaski. Podważamy to śrubokrętem. Tak wygląda czujnik w środku. Żeby wymienić zestaw naprawczy do tej przepustnicy, należy odkręcić tutaj te śrubki na Torx 20. Klapę tutaj widzimy na środku dziurkę, którą należy przewiercić. Sprawdzając tą przepustnicę, na klapie nie może być żadnych luzów. Przesuwając klapkę, magnes musi równo się przesuwać z klapą.